A pamiętacie tego faceta o imieniu Ethan Go, którego właśnie teraz przetrzymują za to, że postanowił samotnie polecieć na Antarktydę i ujawnić, co tak naprawdę się tam kryje? Na początku lipca, podczas jednego ze swoich lotów, nagle zmienił kurs i skierował się prosto na Antarktydę, gdzie udało mu się wylądować. Później został aresztowany, rzekomo za nielegalny przelot nad Antarktydą. Ale prawdziwy powód tkwi w jego transmisji na żywo, podczas której tysiące ludzi zobaczyło, że za ogromnym lodowym murem ukryte jest tajne miasto z wieżowcami i wieżami. Wszystko, co nagrywał podczas tej wyprawy, możecie zobaczyć na naszym kanale w Telegramie. Materiał jest tam nadal dostępny. Teraz jest tam przetrzymywany i nic nie wiadomo o jego losie. Jednak niedawno jego historia doczekała się kontynuacji, a sytuacja przybiera znacznie bardziej niepokojący obrót. Dwa tygodnie po jego zniknięciu na jego profilu pojawia się wpis, najwyraźniej zaplanowany wcześniej na taką ewentualność. W nim mówi, że jeśli ludzie widzą tę wiadomość, to najprawdopodobniej już nie żyje. Pozbyli się mnie za ujawnienie prawdy. To wywołało burzliwą reakcję na całym świecie. Co teraz stanie się z Antarktydą?